Witam na moim kanale Gołębie Damiana. Godzina 6:25, pakujemy towarzystwo. Pogoda jest dzisiaj ładna. To wygląda. Widoczność widzę, że też jest dobra. A tam krzaki widać, to już jest dobrze. Także pakujemy. Także jak pakujemy, tak jak powiedziałem, i lecimy, to gramy później. Gołąbki wczoraj były przygotowane dobrze, także mam nadzieję, że wrócą wszystkie. Pakujemy. To jeszcze wam pokażę. To wczoraj złapałem. Dwa kolory. Takie złapane. Z kolegą puszczałem na 1,5 kilometra i przyleciały. Znaczy się wyrwały z jego gołębi to. Także są takie kolorki. Dobra, łapiemy towarzystwo. Jo, przeciąga się. Gotowe? Pakujemy. Gołąbki już spakowane. To dla kolegi. A tutaj moje, o. Najsilniejszy z najsilniejszych. Moja krew, wszystko moje. Mojej hodowli. Dobra, lecimy. Bo to już czas. Raz.
A wczoraj 20 ile były? 24?
To co?
24 minuty. Z szkoła miały.
Dobra, lecimy. Poszły.
Ryczanek się wpiął. A, kolor jeszcze się wpina, kurwa, czarny. Bo Rumunka tu z tyłu jest, nie?
No.
Wczoraj się ładnie zbierały, także wiesz, pozbierały się te kurwa kolory, te Rumunki, te.
Co?
I idź to do mnie. <laughs> Pakuje się w pakę pewnie, no.
Tak, no bardzo możliwe, no tak lubią.
A, człowiek, nie byle co. A myślę, że co, że kurwa ktoś chłam przywiózł? Spokojnie, na 2 godziny mają siły.
Damian, i tak nie dolecę.
A co ty tutaj robisz?
I tak nie dolecę, i tak nie dolecę.
No jak nie?
Mówisz?
No kurde. 16.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Ta, jeden jest wzięty, no.
Życie!
Teściu. No i dobra, no odsuwają się od tego i tyle tak powinno być, no.
Czekajcie. 20 po. 20 minut gołębie w górze. Pusto, nic nie ma. Czekamy. Tam gołębie się złapały. Także już myśleli, że zostaną gołębie, bo od razu się złapały. Już usiądą, będą łapać. Niestety się pomylili, nic z tych rzeczy. Gołąbki są już dobrze robione i nie jedną taką ścinkę miały przez swoje życie. Także patrzymy w niebo, ale na razie cisza. 20 minut gołębie w niebie. Dobra. Czekamy, patrzymy, co się działo. Panowie, jedzie 7:36, jedzie jakiś gołąb z góry. Gdzie on jest? Jedzie jedna sztuka, widziałem, spada. Gołębie gdzieś. Kurde no. Gdzieś go miałem. Tego gołębia na oku. Widziałem go przed chwilą, kurde, że był no. Kurwa no, gdzie on jest? Kurwa, gdzie on jest? <laughs> Powiedziałem, że gołąb piesa. Nie widzę go, a on gdzieś tu był, no kurde no. O, jest, tu. Zobaczcie.
Zobaczcie, siadać jeszcze nie chce. Jeszcze siadać nie chce. Gdzieś musiało się rozerwać. Sercowa samiczka przyszła pierwsza. Zobaczcie, nie chce siadać. <laughs> Jest dobrze. 7:38, 38 minut. Jest pierwsza sztuka. Zaraz będzie reszta. Chodź. Co to przyszło? Pokaż się tutaj, kochana. Chodź. Buda. Dobra. Buda. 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 Nie, tak tu nie chcę wejść, poczekajcie. Jest pierwsza. Samiczka nie chciała wejść. I to panowie, jest samiczka dwuletnia, która mi wróciła po jakimś paru miesiącach, gdzieś musiała zginąć. I zobaczcie, jest pierwsza dzisiaj. Czekamy na resztę. Jest kolejny ciemny. Druga sztuka, ale na pojedynki walo. 7:54 spadł. Jest tutaj, chodzi gdzieś. O. O, jest tam. Jest druga sztuka. I na razie cisza. Cisza, cisza, nic się nie pokazuje więcej. Także czekamy. Tutaj gołąbki bujamy. Jest trzecia sztuka. 8:15. Jest trzecia sztuka. Samiczka sercowa. Chyba ta tej pary. O, przyklepię jeszcze. Także 8:15 mamy trzecią sztukę. Gdzieś musiały pęknąć albo coś ich rozerwać.
Także czekamy na resztę asów. 9:04 jest kolejna sztuka. Słabiutko, słabiutko coś im to idzie. Jest chyba 5 sztuk. Jak na razie. Później wieczorem podsumujemy wszystko. Poczekamy jeszcze chwilę, bierzemy się za robotę. Także podsumowując, lot dzisiejszy z Nasielska 12 km. Wróciło 10 sztuk gołębi. Poczekajcie, jeszcze raz przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10 jest na górze. Także brakuje 6 gołębi. O, tam siedzi samiec. 10. To jest ten sercowy, także na ten moment tak to wygląda. Także tak to wygląda. Godzina 7 były puszczone. Pierwszy gołąb 7:36 siadł. I to jest tamta samica. To jest tamta samica. Siwa dwulatka. I to jest najlepsze. Poprzednim razem, jak była puszczana tylko w Ruszkowie, na Nasielsku ona nie była puszczana. Poprzednim razem, jak żeśmy puszczali te gołębie razem na wspólnym locie, ona nie została zabrana, bo jej nie zauważyłem. I ona dzisiaj leciała pierwszy raz i jako pierwsza wróciła. Także jestem zadowolony. Ona zostaje i daje jej już spokój, także żeby się w parę się dobrze wzięła. Tego samca jej zmienimy, bo on ma skarpety, także nie będzie do niej. Także tak to wygląda.
Dziękuję za oglądalność, za polubienia, za komentarze i zachęcam do dalszej subskrypcji kanału. Będziemy dalej nagrywać. W tygodniu wypuszczam Budapeszty, nie będziemy ich tam kisić, bo to nie ma sensu. I jeszcze najlepsze jest o ten murzynek. Czekajcie, o ten. Tutaj samczyk. Tutaj o ten samczyk wrócił, którego ostatnio dobrałem z poprzedniego lotu za Płońskiem jak Baboszewo. Wyszogród tamte strony od miejsca odszedł prawie 50 km, także też mnie to cieszy. Dał radę chłopak. Jestem zadowolony, także. Także teraz bierzemy się za robotę w polu. Siejemy, oramy, znaczy się oramy, siejemy i później bierzemy się za młode. Młode będą w tym roku musiały zrobić 10 km minimum. Także na pewno nie mniej, a muszą. Także jak je będziemy trenować, zobaczymy, co one potrafią. Tu na górze nie ma Rumunki, także jeszcze nie wróciło 6 sztuk. Niestety jutro też jest dzień, może coś jeszcze dojdzie. Także się przebrały. Wiem, że jeden na pewno nie wróci, taki czarny murzyn, bo on był przywieziony wtedy z Nasielska na Andzin, stąd jakieś 3 km. I on wrócił tutaj, z Nasielska nie dał rady, także na niego nie liczę. Myślę, że jeszcze 4 ciemne powinny wrócić, a Rumunka no raczej pewnie nie wróci. Ale zobaczymy, co pokaże tydzień. Może coś zaskoczy. Także tak kończymy. Tak kończymy podsumowanie tego lotu. Myślę, że jest dobrze. Pogoda była dobra. Także teraz czekamy na lot młodych. Pozdrawiam. Do usłyszenia.